I witajcie kochani pierwszego maja. Tak, pierwszego maja, dziewiąta piętnaście, ja o ósmej wybrałem się z Dorcią na spacer. Przeszedłem się tam w stronę lasu, w stronę starej rampy przeładunkowej koło torów i wziąłem ze sobą Fafika, wziąłem ze sobą magnes i Dorcia sobie biegała, a ja z tym magnesem za sobą na smyczy sobie po tej drodze ciągnąłem. I słuchajcie, żałuję, że nie wziąłem nic do nagrywania, bo nie miałem zamiaru nic nagrywać, tylko się przejść na spacer. Ale słuchajcie, to co ten magnes wytargał z, z tej ujeżdżonej drogi, to jest normalnie sztos. Zobaczcie, to jest dziesięć kilogramów złomu w godzinę. To jest normalnie niesamowite. I zaraz wam pokażę, co on wytargał z tej drogi. I wysypałem wszystko z tej torby. Tutaj to puszeczki znalezione przy drodze, te puszki też znalezione przy drodze, ale to było wszystko w drodze i nie było tego widać. Magnes się do tego kleił okrutnie. I patrzcie, grabeczek też ze sobą nie miałem. Trochę się napociłem, żeby to wszystko wyciągnąć, ale jakieś śruby, nakrętki, to jest chyba jakieś mocowanie do torów. Ta płytka taka, sama płytka cztery kilogramy, no masakra. Także byłem mocno, mocno zdziwiony, że coś takiego można wytargać z leśnej dróżki. Ale znalazłem jeszcze coś takiego. Kamyk, który się lepiej klei do magnesu niż te wszystkie metalowe rzeczy. Czyżby meteoryt? Pewnie jakaś ruda, ale też wyciągnąłem to właśnie z tej drogi. Także słuchajcie, poranny spacer w święto pracy, w cudzysłowiu. Oczywiście zaliczony, piesek wybiegany, a ja wróciłem z kolejnym surowcem do naszego eksperymentu inwestycyjnego. Trzymajcie się, na razie. A majóweczka w takich okolicznościach. Pięknie. Słoneczko świeci, jest cieplutko, przyroda budzi się do życia. Śmieciochów mało, bo reklamóweczka zawsze musi być. I takie piękne lasy. No i majóweczki ciąg dalszy. Tym razem nad jeziorkiem. O, troszkę wieje, ale słoneczko świeci, cieplutko. Wszystko budzi się do życia. Rodzinka sobie siedzi, na słoneczku się wygrzewa. Ależ jest pięknie. I jak widzieliście, pierwszego maja spędzony przeze mnie dzisiaj w mazurskich krajobrazach nad mazurskimi jeziorami. A teraz w blasku zachodzącego słońca jeszcze wpadłem w miejsce, które już na pewno dobrze znacie, bo to są te wysypiska P R L-owskie. Przyszedłem tutaj z Fafikiem, żeby jeszcze sobie wieczorkiem pochodzić, po, poszukać jeszcze jakiegoś złomiku. Także zapraszam ze mną, zobaczymy, czy uda się jeszcze coś wytargać z ziemi. Na razie.
No i Fafik ma pierwsze przyłapanie. Tylko wiecie co, zgapiłem się strasznie, bo nie wziąłem ze sobą grabeczek. Będziemy musieli sobie jakoś radzić. Ale sygnał okrutny. Jakiś metal widać. O! Zobaczcie, jaki pręcior wychodzi. O, taki pręcior wyszedł. I jeszcze jeden tutaj leży. Zobaczcie. Zarośnięty w trawie. Muszę założyć drugą rękawiczkę. O! O! Jakie makarony, zobaczcie. Takie makarony. Super. Jednak Fafik daje radę w trudnym terenie trawiastym. No dobra. Pręciory do torby. O, jak na wymiar. Dzisiaj torba w arbuzy. Dobra, Fafika biorę dalej i lecimy. No i jest przyłapanko numer dwa. Zobaczcie. Wkładam rękawiczkę, no niestety. Dzisiaj. Tak, ewidentnie coś tu jest. Ha. A no jest, puszeczka po konserwie. Proszę bardzo. Taka puszunia. Trochę już żarta, ale do urobku. Aha, jeszcze jakaś blaszunia. No dobra. Kolejny fancik wpada do torby. I jest kolejne branie. Tu gwoździk. Jest kolejne branie. O, kolejny makaronik. Zobaczcie, jak się sprawdza taki magnesik. Rewelacja. O, jeszcze jakieś, jak to mówią, dziabongi. Pozdrawiam, Dario. Dobra, i Fafik znowu się do czegoś przyssał. I powiem wam, że chyba do czegoś konkretnego. Zobaczcie, idzie na żywo. Yeah. Zobaczcie na to.
Czy wy to, wy to widzicie? To jest chyba jakiś dwuteownik. Ach, nie mam grabeczek ze sobą. Ale kawał, nie, to ceownik. Jaki kotlecior. O, o, zobaczcie. Dobre trzy kilogramy. Piękne. Rewelacja. No nie mam grabeczek, bo bym tu zagrzebał w tej górce. Ale następnym razem trzeba będzie to przeszukać dokładniej. Ale fancior. I doszedłem właśnie na okrętkę do tej drogi, na której byłem rano. Mówiłem wam, że wyszedłem sobie z Dorcią na spacer, wziąłem ze sobą magnes i tak sobie chodziłem wzdłuż tej drogi. Dorcia sobie biegała. Tutaj też już powinniście znać to miejsce, ponieważ tamten las z juniorami często chodzimy sprzątać. Torowisko, stara rampa przeładunkowa jest tutaj. Też sobie tamtędy przeszedłem. Mniejszych blaszek i gwoździ wam nie pokazywałem, ale teraz jeszcze przejdę się w tej z powrotem tą drogą. Zobaczymy, może coś się jeszcze trafi. No i daleko nie uszedłem, a Fafik ma branie. Zobaczmy, ale muszę się posilić jakimś pręciorem z torby, ponieważ zapomniałem ze sobą narzędzia. Spróbujemy sobie zrobić jakiś przyrząd do grzebania. O, Fafik ma tutaj branie dość solidne. Zobaczmy. O, już coś się wyłania. Ta droga jest tak twarda, tak zjeżdżona. Tak jest. Pół podkładki. Parę deko. Ale na taką małą rzecz reaguje całkiem fajnie. Dobra, płyniemy dalej. A tu na oko widzę śrubeczkę. O, zabierzemy, to by komuś w koło nie weszło. No i lina się naprężyła i powiem wam, że nie na żarty. Ledwo mogę odczepić. Zobaczmy. Cóż to za ciekawe magnetyczne rzeczy tu się kryją. A chyba już widzę. To chyba jest nakrętka. Czyżby kolejowa?
No, trzeba rozgrzebać bardziej. I ja już tędy dzisiaj szedłem, moi drodzy. I zobaczcie. No ale wiadomo, magnes nie ma jakiejś dużej powierzchni, więc jest. Ach, taka nakręteczka, zobaczcie. Wydobyta. No i dobra. Do torby. I lecimy. Kilka metrów dalej. Znowu coś mnie trzyma. Wypada sprawdzić. Ewidentnie coś tu jest. O, coś tam się wyłania spod tych wjeżdżonych kamieni. O, coś większego, czyżby? O, łatwo nie będzie. Łatwo nie będzie. O, panie. Dobra, słuchajcie. Jak to wydobędę, to wam pokażę, co to jest, bo się chyba chwilę zejdzie. No i moi drodzy, wydobyłem. Zeszło się chyba z pięć minutek. No ale takim narzędziem to co się dziwić. Ale fancik ciekawy. A widać, że to jest kolejówka. Super. Lecimy dalej. I już pomalutku w stronę auta. Bo się pomału ściemnia. Także idę dalej. Znowu Fafik się przyssał. Dosłownie półtora metra od tamtej dziury. Dobra. Spróbujmy. A już widać. O, tym razem coś mniejszego. Takie coś od czegoś. I znowu nie więcej niż półtora metra. Fafik stanął dęba. Ale poderwał od razu. To ta chyba druga połówka tamtej podkładki z początku. No nie dojdę do domu. Kolejny metr i Fafik dęba. Ale chyba coś większego, bo nie może tego podjąć. Sprawdźmy.
O, już się wyłania. No dobra, jak wydobędę. Przedmiotem tegoż działania była taka oto podkładka sprężynująca. Wydobyta. I kolejne branie. Silniejsze niż ostatnie. No to zobaczmy. O! Dobra, wydobędę i pokażę. To już dzisiaj widziałem. Wylazło po kilku minutach walki. A ta droga jest tak ujeżdżona przez samochody z drzewem, że jest normalnie jak beton. I taki fancik trafia do dzisiejszej kolekcji. Jedziemy dalej. Tym razem Fafik poderwał jakąś połowę nakrętki. Parę deko do przodu. I znowu branie. No, niestety chyba trzeba pomóc. Cóż to takiego? Czyżby jakaś śruba? A, takie oto coś. Niewielkiego, ale powiem wam, że ciężkie. Nie mam pojęcia. Jakiś bolec. Jakiś taki metalowy czopek. Okej. No i Fafik u końca drogi wytargał jeszcze taki oto śrubunek. Znaczy śrubkę. I pręcisława małego. Okej. Już jesteśmy przy aucie, także zaraz się pakuję i zbieram do domu. Piękny zachód słońca. No dobra, urobek w bagażniku, Fafik w bagażniku. Jedziemy do warsztatu zobaczyć, ile kilogramów przez tę godzinkę, niespełna godzinkę udało się wytargać. Zapraszam. Ja was zapraszam do warsztatu, a tu straszny bałagan. Nic nie poodkładane na swoje miejsce. Urobek jak przyniesiony, tak leży, niepoodkładany tam, gdzie powinien być. No ale cóż, nie wszystko trzeba robić na już i na zaraz. Zanim pokażę wam, ile udało się przynieść tym razem złomu, muszę wam bardzo podziękować za to, że jesteście na moim kanale i że ten content wam się podoba. Taki zbieraczowo-inwestycyjny. Mam nadzieję, że kolejne odcinki też będą jakieś fajne, I będziemy kupować kolejne aktywa do naszego portfolio, takiego hossowego na przyszłą hossę, gdzie mam nadzieję uda się ten cały kapitał zebrany na śmietniskach, w lasach, gdziekolwiek uda się pomnożyć i zrobić z nim coś fajnego. Dobra, pokazuję Wam, ile udało się wyciągnąć za pomocą Fafika złomu. Tym razem jest to siedem trzysta. Ja jestem zadowolony. Dokładając do tego porannego urobku, to jest około siedemnastu kilogramów. Także świetna sprawa. No dobra, nie zanudzam. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że dalsza część majówki będzie dla Was cieplutka, przyjemna, słoneczna i wiosenna. Ja niestety jutro do pracy, no ale cóż, trzeba pracować. Trzymajcie się i do zobaczenia.